Zatem, panie trenerze, wygrywacie swoje kolejne spotkanie, tym razem w Międzychodzie u Beniaminka. Jak trener podsumuje ten mecz, który się właśnie zakończył?
Standardowo podziękuję rywalom naszym za walkę, jaką podjęli w tym meczu. W pierwszej połowie naprawdę musieliśmy się napracować. Ostatecznie schodziliśmy z niej przegrywając. W drugiej połowie wyszliśmy, uważam, bardziej skoncentrowani, pokazaliśmy naszą koszykówkę, to jak my powinniśmy grać. Pierwsza połowa pewnie była zbyt indywidualna momentami. Cieszy mnie to, że wracamy do zdrowia, wręcz w sumie jesteśmy już zdrowi i mamy dużą rotację. Chyba pierwszy raz w tym sezonie nikt nie musiał zagrać u nas 30 minut, żebyśmy mogli wygrać mecz, albo w ogóle chyba w żadnym meczu nikt nie było tak, że ktoś zagrał mniej niż 30 minut. Duża rotacja sprawia, że tak naprawdę każdy może wejść, coś pokazać. Ostatnio Adam Lisewski na przykład zagrał mniejsze minuty. Dzisiaj wszedł na parkiet, dał bardzo dobre 7,5 minuty zmiany, gdzie Michał Oleksy na przykład, który był bardzo dobry w poprzednich dwóch meczach, w dzisiejszym był słabszy. Także fajne jest to, że mamy bardzo dużą rotację. Na ten mecz nawet 11-osobową, co rzadko się chyba zdarza, żeby jakiś klub mógł grać 11 ludźmi w meczu i się nie martwić o spadek jakości tak naprawdę. Także tyle z mojej strony. Jeszcze raz dziękuję rywalom za walkę i życzę im wszystkiego dobrego. Pierwsza liga nie jest prosta, szczególnie dla Beniaminków. My się o tym przekonaliśmy też w zeszłym roku. Ale życzę tutaj wszystkiego dobrego. Chciałem też podziękować kibicom, bo tworzą tutaj naprawdę fajną atmosferę, pomimo jak na razie pewnie niekorzystnego wyniku Sokoła, to widzę, że kibice są zaangażowani i brawa dla nich za to i też tak żartobliwie, że trochę poprzeszkadzali na czasie, no ale oczywiście w sportowy sposób. Także tyle z mojej strony.
Michał Wojtyński, jak to spotkanie z twojej strony wyglądało?
Tak jak trener powiedział, tutaj zaważyła druga kwarta. Wynik tego nie oddaje, ale ten mecz nie był łatwy. Tak jak to pokazała pierwsza połowa, gdzie przegraliśmy jednym punktem. W drugiej połowie poprawiliśmy przede wszystkim obronę i graliśmy bardziej zespołowo. No i z tego, co pamiętam, popełniliśmy tylko 3 straty, no i chyba to zaważyło najbardziej na tym zwycięstwie i że udało nam się odjechać W drugiej połowie, tak, 3 straty, że udało nam się odjechać przeciwnikom na powyżej tam 10 punktów, czy nawet 15 i dowieźliśmy to zwycięstwo do końca.
W drugiej połowie. 3. Tyle.